Cztery zadania, których na pewno nie będzie na maturze dwa tysiące dwudziestego szóstego z matematyki, ale możecie te zadania znaleźć w arkuszach z dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. One już nie obowiązują, a widzę, że niektórzy z Was nadal się ich uczą. Oto ta czwórka. Numer jeden, czyli zadanie za trzy punkty, a w nim takie równanie. Takie równania rozwiązujemy metodą grupowania i one od dwa tysiące dwudziestego piątego roku już są nieaktualne. Nie będzie czegoś takiego na maturze dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dalej król internetu, czyli nierówność z wartością bezwzględną. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku on nie obowiązuje. Za to na Waszej maturze może pojawić się równanie z wartością bezwzględną. Bardzo podobne, po prostu zamiast tego znaczka macie tutaj równa się, ale rozwiązanie jest zupełnie inne. Więc od dzisiaj wszyscy wiedzą, że nierówności z wartością bezwzględną Was nie obowiązują, ale równania z wartością bezwzględną jak najbardziej ćwiczycie. Koniecznie zapytajcie Waszych kolegów i koleżanek, czy ktoś z nich uczy się tego na swoją maturę i wyprowadźcie go z błędu. Kolejna sprawa to przekształcenia wykresów funkcji. Na Waszej maturze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mogą pojawić się zadania, w których musicie wykonać takie przekształcenie i to jest przesunięcie, akurat to jest przesunięcie w lewo o trzy jednostki. Natomiast z Waszej matury zostały usunięte przekształcenia tego typu. To jest symetria, czyli odbicie względem osi akurat tutaj Y i tego nie ma na maturze od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tak samo nie ma symetrii względem osi X, czyli opisanej takim wzorem. I nie ma też symetrii względem obu osi, czyli symetrii względem początku układów współrzędnych, czyli opisanej takim wzorem. Tego, tego i tego nie będzie, nie uczcie się tych przekształceń. I zadanie ostatnie, zadanie, w którym mamy takie wyrażenie, czyli dwa ułamki, które do siebie dodajemy. Mamy to przekształcić do najprostszej postaci, no i dobra wiadomość jest taka, że zadania, w których dodajecie lub odejmujecie od siebie takie ułamki, Was już nie obowiązują. Ale nadal obowiązuje Was mnożenie, to nie zostało usunięte, więc gdyby tutaj było mnożenie, to wtedy jak najbardziej takie zadanie jest ok. I tak samo dzielenie. Dzielenie też Was obowiązuje, także zostaje Wam mnożenie i dzielenie takich ułamków algebraicznych, ale dodawanie i odejmowanie zostało usunięte, co jest fajną wiadomością, dlatego że akurat dodawanie i odejmowanie jest trudniejsze niż mnożenie i dzielenie, dlatego że w dodawaniu i w odejmowaniu sprowadzamy oba ułamki do wspólnego mianownika, a w przypadku takich wyrażeń algebraicznych czasami jest z tym trochę pracy. Koniecznie puścicie ten filmik do całej Waszej klasy, żeby w maju nie było wtopy. Oczywiście wszystkie te zasady dotyczą formuły dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo formuła dwa tysiące piętnasty jest niezmienna od dwa tysiące piętnastego roku. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Napiszcie, czy filmik się przydał i słyszymy się w kolejnych filmach.